Siemano, z tej strony Pokémon, to jest kolejny odcinek z Ski Jump cztery. Od razu widać, warunki się znacznie pogorszyły, z tyłu skoczni prawie półtora metra na sekundę wiać wystarczyło to trzy i pół metra, aby się zakwalifikować. Więc lecimy, Hayböck odleciał sto trzydzieści siedem metrów w takich warunkach. pięćdziesięciu na starcie. Peter Prevc oczywiście rozczarował sto dziewiętnaście metrów. Dobra, więc Gregor Schlierenzauer, ale śnieżyca sypie. Skoczył przyzwoicie w tych warunkach. sto dwadzieścia sześć i jest to dziewiąte. Tak naprawdę to oni awansowali już, Kofler i Schlierenzauer. Dobra, Peter Prevc w pierwszej serii drugi nie odpuszcza. Bardzo ładnie skacze. Anders Fannemel jest dziewiąty. Ale Fettner niepokonalny. Hmm. Do Kamila mam trochę rozczarowany, ale jeszcze poczekajmy, jeszcze druga seria. dwadzieścia jeden i pół wystarczyło. Dobra, Andreas Stier and Twins zdobył sto trzydzieści trzy i pół. Julia Tepesza wyprzedził. Dobra, Władimir Zograski w tej chwili czwarty. Dobry występ. Najlepszy start w sezonie to dziesiąte miejsce jednak. Prowadzi Kamil Stoch po stu trzydziestu siedmiu metrach na same dwudziestki, które wchodziły w notę. Bardzo piękny i stylowy skok. Dobra, więc Manuel Fettner trzynasty, Peter Prevc zwycięzcą i nagrodę nad Fannemelem znów. Blisko sto punktów. Bo Fannemel dwudziesty piąty, sto czternaście zaledwie. Nawet Stoch, Kamil Stoch wyprzedził. No i Fannemel musi się brać w garść. Ale więc trzymajcie się do odcineczka i cześć.